Why am I still here and waiting for us to have?
To pierwszy odcinek z Stumble Guys. Po, czy się jeszcze pojawi? Pojawi. Nie wiem kiedy, ale się pojawi. Dzisiaj otworzymy sobie pakiecik za trzydzieści pięć. Nawet nie wiem, co to jest, ale otwieram. Tuk, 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 tuk. I co specjalnego? Legenda? Epickie? Epickie. Fajnie. To teraz sobie mm, założymy to. Załóż. I zagramy jedną rundkę. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Długo kręci. O. Uuu. Ciężka mapka dla mnie. Dobra. Nie. Hop. Dobra, lecimy, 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 bo nie zdążymy. Oj. O nie! Spadłem! No już przegrałem, już widzę. Hmm. Zagramy jeszcze jedną rundkę. Hop. <laughs> Znowu spadłem. Nie wiesz. Jestem jakimś... Nie doleciałem? No doleciałem. Jak fajnie. O, no mówiłem, odpadnę. No to sobie zagramy jeszcze jedną rundkę. Teraz takie? Nie będzie. Taki szybki odcinek dzisiaj będzie. Nie ma dzisiaj za dużo czasu. Hop. Hop i hop. Nie! Nie trafiłem. Oj, uff, znowu żem. Zginę jak dotknę. O. Hop. Niech sobie przeleci. I teraz polecimy szybko, szybko, szybko. Znowu mi się nie uda, znowu przegram. Bo już to widzę. Albo nie. To lecę. Proszę.
Doszłem. Uff. O, nie, nie, nie przepadam za tą mapką. Ja nie... O, przeszłem za pierwszym. Jak nigdy. To może przez was, widzowie. Wy mi, wy mi dajecie farta. O, spadłem. Nie jestem dobry w Stumble Guys. Mm. Może. Przegoniłem już jednego. O, no właśnie. O to chodziło. Oj. Nie. Może. Przeszłem! Pierwszy raz to przeszłem. No, koniec rundy. Ostatnia runda. Nie spadnij. Oj, oj. To też dla mnie ciężkie. Is floor lava. Dobra, trzeba tu. Teraz. Eh, nie spychać mnie. Hop. Może ja kogoś zepchnę. O, już jedna osoba wpada tak w ogóle. Tutaj. Nie! No, mówiłem. Nie potrafię w to grać. Dziękuję wam, widzowie, za odcinek. Pa.